Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj rozwiążemy sobie zadanie 4.2. Zapoznajmy się z treścią zadania. Dla danych zapisanych w pliku odbiorcy TXT podaj liczbę komputerów, które nie są odbiorcami żadnych pakietów. W przykładzie 1 jest jeden taki komputer, komputer 6, nie jest odbiorcą żadnego pakietu. Dla pliku odbiorcy przykład TXT odpowiedzią jest 3. Komputery 1, 6 i 10 nie są odbiorcami pakietów. Zadanie rozwiążemy zarówno w języku Python, jak i w programie Excel. Najpierw przejdźmy do języka Python. Jesteśmy już w programie Python. Zanim zaczniemy pisać skrypt, przypominam, że pliki dołączone do zestawu maturalnego powinny być umieszczone w tym samym folderze, w którym piszemy skrypt. Ja właśnie tutaj dołączyłem te pliki. Pierwsze, co zrobimy, to otworzymy nasz plik. Stwórzmy zatem zmienną plik równa się. Użyjmy sobie funkcji open. Pierwszym parametrem funkcji będzie to, jaki plik chcemy otworzyć. My chcemy otworzyć plik odbiorcy przykład txt. Drugim parametrem będzie to, w jaki sposób będziemy działać na tym pliku. My chcemy go otworzyć w trybie odczytu, dlatego w apostrofie R. To, że otworzyliśmy plik, nie znaczy, że mamy dostęp do jego zawartości. Stwórzmy zatem jeszcze jedną zmienną pomocniczą o nazwie wiersz. Nasz plik teraz jest obiektem. Na tym obiekcie mogę wywoływać różne funkcje. Odwołajmy się do tego obiektu i wywołajmy sobie na tym obiekcie funkcję readlines. Funkcja readlines przeczyta nam wszystkie wiersze naszego pliku. Zobaczmy dane w konsoli, czyli print wiersz. Uruchamiamy. Jak widzimy, wczytały się nasze dane. Każda liczba posiada tutaj zakończenie ukośnik n. Ten zapis oznacza przejście do nowej linii, czyli po prostu znak Entera. W dalszej części kodu będziemy musieli się tego pozbyć. Nasza funkcja print nie jest już nam potrzebna. Możemy ją teraz usunąć. Przeiterujemy teraz po wszystkich elementach naszej listy wiersze, aby usunąć te właśnie znaki Entera i aby przekonwertować każdą z tych liczb na liczbę całkowitą, ponieważ tutaj wszystkie te liczby są tekstem, a świadczy o tym właśnie ten tutaj apostrof. Czyli for wiersz in wiersze dwukropek. Taki zapis przeiteruje po wszystkich elementach naszej listy wierszy. Teraz pozbędziemy się tych białych znaków, czyli wiersz, Równa się wiersz kropka strip. Funkcja strip usunie nam białe znaki z każdego właśnie zapisu. Z przodu dodamy sobie jeszcze int, który będzie nam konwertował każdy z tych zapisów na liczbę całkowitą. Czyli ustawiamy się z przodu, int, otwieram nawias i zamykam go za funkcją strip. Czyli funkcja int przekonwertuje nam każdy z tych elementów na liczbę całkowitą. Każdy z tych elementów będę chciał gdzieś sobie zapisać. Stworzę sobie listę o nazwie odbiorcy i przypiszę tej zmienną pustą tablicę. Teraz możemy dodawać elementy do tej tablicy, czyli odbiorcy kropka append. Funkcja append dodaje dany element do naszej listy. Oczywiście chcę dodać nasz wiersz. Wydrukujmy teraz w naszej konsoli nasze elementy tablicy odbiorcy, czyli print odbiorcy. Jak widzimy, nasza tablica odbiorcy nie posiada tych białych znaków Entera. Jak mam znaleźć, który komputer nigdy nie odbierze danych? Oczywiście będą tylko to takie komputery, które nigdy nie będą odbiorcami. Czyli stworzę sobie jeszcze jedną zmienną pomocniczą, która spośród wszystkich odbiorców wyselekcjonuje unikalnych odbiorców. Nazwę tą zmienną unikalne. I na tej zmiennej wykorzystam sobie funkcję set. Ta funkcja właśnie wyszukuje w naszej liście unikalne elementy. Czyli tutaj jako parametr przekazujemy naszą listę odbiorcy. Jak widzimy, w naszej liście są elementy, które się powtarzają. Jeżeli teraz wypiszemy sobie do konsoli naszą nową listę unikalne, to jak widzimy, ta liczba 7 wystąpi tylko raz, czyli nasza funkcja set właśnie wypisze tylko unikalne elementy tej listy. Usuńmy te funkcje pomocnicze print, czyli żeby policzyć, ile komputerów nie wysyła żadnych danych, ze wszystkich komputerów odejmę te, do których dostarczane są jakieś dane. W ten sposób policzę, ile jest komputerów, które nie dostają danych. Stwórzmy zatem zmienną o nazwie ile równa się i będzie ona od wszystkich elementów, a wszystkich elementów jest len odbiorcy. Ta funkcja len policzy, ile elementów jest w liście odbiorcy i od tego odejmę len unikalne. Wyświetlmy wynik do konsoli. Uruchamiamy. Dla pliku odbiorcy przykład txt powinno być trzech takich odbiorców. Sprawdźmy to z treścią zadania. Rzeczywiście powinno ich być 3. Powinniśmy to przetestować jeszcze dla właściwego pliku.
Wróćmy do języka Python. Podmieniamy sobie nasz plik odbiorcy przykład txt na odbiorcy txt. Uruchamiamy. W pliku odbiorcy txt jest ich 395. Sprawdźmy to z odpowiedzią. Jesteśmy już w odpowiedziach. Jak widzimy, nasze wyniki są takie same, czyli poprawnie rozwiązaliśmy zadanie. Teraz rozwiążemy nasze zadanie w programie Excel. Przechodzimy do programu. Jesteśmy już w programie Excel. Pierwsze co zrobimy, to wczytamy nasz plik. Czyli wchodzimy w zakładkę dane. Z pliku tekstowego szukamy naszego pliku. Ja od razu wykonam to dla pliku odbiorcy txt. Importuj, załaduj naszą kolumnę nazwy odbiorcy. Komputerów powinno być tyle, ile razy mamy odbiorcę. Dodam sobie jeszcze jedną kolumnę. Dodam ją może z lewej strony. Czyli prawy przycisk myszy, wstaw. Dodała nam się nowa kolumna. Komputery nazwę ją 1, 2 i tak dalej. Tutaj sobie wykorzystam równa się A3 plus 1 i powielę to dla moich pozostałych odbiorców, żeby wiedzieć, ile mamy wszystkich komputerów. Jak widzimy, mamy 1024 komputery. Teraz będę liczył, który komputer nie wystąpił. Czyli w komórce D1 będę liczył, ile razy wystąpiła jedynka, w komórce D2 będę liczył, ile razy wystąpiła dwójka i tak dalej. Wykorzystam do tego funkcję licz jeżeli, czyli równa się licz jeżeli, zakres. Zaznaczamy wszystkich naszych odbiorców, średnik i podajemy jako drugi parametr, czyli kiedy będę miał jedynkę, czyli w moim przypadku komórka A2. Enter. Jak widzimy, komputer 1 nigdy nie otrzyma żadnych danych. Powielmy to dla pozostałych komputerów. Teraz wystarczy zliczyć tylko te komputery, które nigdy nie otrzymały żadnych danych, czyli te, które mają wartość 0. Policzymy to sobie w komórce F2. Też wykorzystam do tego funkcję licz jeżeli, czyli równa się licz jeżeli, zakres. Zaznaczamy nasze wartości, średnik, no i kryteria. Chcemy zliczać tylko te komputery, które mają wartość 0, czyli podaję 0, zamykam nawias, Enter. Czyli znaleźliśmy 395 takich komputerów. Jeszcze raz sprawdźmy to z odpowiedzią. Jesteśmy w odpowiedziach i też, jak widzicie, wszystko się zgadza. Czyli poprawnie rozwiązaliśmy zadanie. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.